Dymy. No. Serio?
Strefy.
On tak się ślizga.
Na czołówę. Ja raz próbowałem wskoczyć, nie? To mnie zabiło. Nie polecam. Musi stanąć. Plecy jakieś. Tutaj? Nie wiem. Boty. Znajdź mi celownik, ten, tu lunetę. Jedź tędy. Na dwie kupety. A nie, podmiankę i tak musisz. O, na dropa. Powoli. Ale nie stój. Na tej górce, nawet nie. Tutaj stań. Dobra, przyjadą po nas.
Nie bierzesz M24? AWM?
A WM-ki?
No.
A co, ty nie bierzesz?
Nie.
Chciałem być koleżeński, ale dobra.
Kurwa, medów żadnych nie mam.
Mało było, ty. W sumie.
Nie mów, że zmarnowałem.
A patrzyłeś, czy zielone jest?
Teraz mega. Tłumik jest.
Co?
Tłumik był. Ktoś jedzie.
Ano? Masz osłonę jakąś?
Do auta, dawaj.
Kitraj się, czekamy. Niby, że nas nie ma. Ej.
Za autem stoję. Niech podejdą aż do rzutu tego, dobra?
Gdzie to auto jest ich?
Nie wiem, gdzieś się zatrzymało.
No górę, nie?
O, są po lewej stronie. Na SE.
Widzę, widzę.
No, ja pierdolę. Skąd?
Tu. Nie, tu jest. O, no, no, no. Nice.
A, dostał heada.
A co płaczesz, chłopie?
No, mogli podejść i bliżej byśmy, łatwiej było, byśmy mogli go zabić.
Ta, kurwa, będę na metr ci strzelał z nimi, ty. Mam osłonę, weź, co ty gadasz mi tutaj?
Dobra, gdzie ojciec? Mam paliwo.
Kolejni, kolejni, kolejni. Nie wiem, czy do nas, czy... Nie, dobra.
Lecą czy jadą?
Nie widzieli, dobra. On mi chlupnął w ten. W łepek. Nie mam kasku. Jest tam jakiś cały kask?
Jeden na pewno nie ma, bo mu zbiłem.
Tamten pięknie wyrwał.
A tu już masz go.
Ósemka. Uuu, do WM-a dodatki. Piękne. Nie chcę tego gili. Tak się wyróżniam, że masakra. Bez sensu to jest. Mamy termowizyjne. Popróbuję. Tutaj kolejna flara poleciała, nie? Ciekawe. I teraz weź, nie wysiadaj jak wczoraj, nie?
To najlepiej siedź z tyłu. Czemu? Bo ja zawsze się na drugie miejsce przesiadam.
Tak jak teraz, tak? Dobra.
No.
No już będę wiedział. Bo AWM jak na fullu, nie?
Też go nie pił na shifcie, nie?
Czemu?
No szkoda paliwa, dużo, dużo chla.
No właśnie mam ze sobą paliwo.
A, okej. Ale nam się nigdzie nie śpieszy, nie? Ale rób jak chcesz. Ty znalazłeś. Kolejny drop. A, to i flara, ej. Na 150. Można podjechać, ej.
Jadę właśnie.
I to jest... Oni byli chyba w strefie, co nie? Czyli skrzynka.
Nie, nie jest w strefie.
Poza?
Chyba tak.
Ale wygląda jak skrzynka. No, skrzynka jest. Kwadraciak. Bo czołg nie mruga. A się zdziwią. Tylko żeby nas nie porobili, chłopie. Potnę mydłem. Słyszę, na lewo. Aha, nie mogę wysiąść. <laughs> What's up? What's up, guys? What's up? AWM-ik, bierz sobie. Czy ja mam ammo brać? Nie, bierz. Styknie nam. A kasku bym wziął... Dobra. Tutaj wziąłem amunicji.
To ja miałem. Tu jest kask.
Tutaj amunicję oddałem.
Tu jest kask z tyłu.
Weź sobie amunicję, bo ci ukradłem przypadkiem.
A ja nie chcę. Zajebałeś, było powinno być 10, ale jest mniej.
Masz AWM na sobie?
17. Ja mini sobie pogram.
No to biorę i nie płacz. Dobra, jedziemy. Ale chłopaki zepsuli to. Co oni w ogóle kombinowali, ej. Czekaj. Piękny. Piękny BRDM na polskich blachach. Powina. Mroźny kurczak. Nie, cringe'owy. Ja tak się zastanawiam, nie? Jakbym tytuły dawał po angielsku, co by to dało? Bo ogólnie polskie tytuły są cringe'owe, nie? Tak na przykład jest The Goats, nie? Wiesz, o chodzi? Goatsy. Wojtek Gola tamci. Jakby się nazywali kozły, to było takie bekowe, czy cringe'owe. Jak się nazywali Goats, to tak fajnie brzmi. Amerykańsko. To tytuły też bym powinien po angielsku walić. Co to, Nate w powietrzu? Ktoś u góry łazi, siedzi. Pa, pa, pa. U góry jest ktoś. Ale my jedziemy na dropa.
A no bez kitu.
Ale my na dropa jedziemy.
Please, nie wysiadaj, on cię probi z tej góry. I mamy 1/4 paliwa, pół HP. Dobra, wsiadamy.
Na górze głowę ma. Kurwa.
Weź, uciekaj stąd, mamy już za mało tego. Niech się powybijają, ej. Nie ryzykuj, nie ryzykuj. Nawet tam nie zawracaj, nie? Jak podjedziesz, to będziemy musieli od razu wysiadać, bo za mało HP jest. Ten czołg teraz nam...
Bandaże daj. Masz bandaże?
Nie mam. Nie mam. Ten czołg może nam posłużyć jako osłonka, ale to... Czy za prędko. Ty, może bym sięgnął tego z góry. Nie dostał? Tu jest. Teraz dostanę jakiegoś kolejnego. Siadam, wywalone mam w to.
Daj kierować.
Masz. O Jezu, którym to jest? Jak się przysiada?
Cheater 1, 2.
Na Q, okej.
Nie no, trzeba ich dojechać.
Nie, na pewno nie tym czołgiem, chłopie. Zginiesz. Ja wysiadam, jak chcesz dojeżdżać. Oni ci wpakują serię i co zrobisz wtedy? Wysiądziesz na gołym polu?
Czegoś zatankuję. O kurwa, ile tu paliwa weszło. Dawaj, dawaj.
Czekamy na strefę. Nie jedź tam. Cięć.
Tam są chyba 200. Znaczy stoi auto. Puste. Nie, jednak nie. Na środku nie, bez sensu ty. Na krawędzi dawaj. Na prawo jest gościu, jedzie.
Chyba postoimy tu trochę.
Wypieprzaj z tego środka, serio.
Nie ma gdzie. Nie ma. Chuj te smoki. Jakim cudem? Szybko ma... Ty masz 3-sekundowe podnoszenie, szybko. 3-sekundowe podnoszenie masz. Serio? No wiem.